Witam wszystkich z tej strony Cwietka. Dziś pokażę Wam bitwę na mapie Ensk rozegraną przez 1 Adrian 31 z klanu Nomi w plutonie z Iron Wolfem 26. I to, co mnie w tej bitwie urzekło najbardziej, że jednak jest to świetna mapa na granie lightami, na granie medami, że można tutaj sobie poradzić bez problemu, zrobić dużo damage'u, znaleźć swoje miejsce, żeby zaskoczyć wroga, choć mapa jest bardzo ciasna. Adrian, jak widzicie, wjeżdża zdecydowanie, pcha się do przodu. Obiekt 907 jest czołgiem, który możecie wygrać w kampanii zimowej. Co roku jest szansa na jego zdobycie. Nie różni on się wiele od obiekta 140, a niuanse możecie doczytać sobie w porównywarce. W końcu nie o to chodzi, żebym czytał wam tutaj wszystko i przytaczał, jakie to czołgi są piękne. Ruszcie dupy, wrzućcie je do przeglądarki, wybierzcie z danej nacji. Wszystkie czołgi teraz w grze są, także łatwo je porównać. Nawet jak zaczynacie grać, nie ma z tym większego problemu. W garażu z prawego dolnego rogu porównywarka się znajduje. Na samych czołgach możecie je dodawać do porównywania, także życzę z tym miłej zabawy. A tu chłopacy już w tym momencie tłuką wroga całkiem nieźle. Zielone wyczyszczone. Powiększę wam troszkę mapę. Na razie 5 do 4 dla drużyny przeciwnej. Widzicie, Adriano próbuje objeżdżać wszystkie czołgi.
Świetny czołg, ruchliwy, odbija pociski innych. Wiele osób co prawda narzeka na to, że często siada w nim amorak, no ale w obiekcie 140 też często się to zdarza. A tam w drugiej części mapy właśnie łomot dostają trzy nasze czołgi. Wygląda to trochę, <laughs> sorry za porównanie, taki mały gangbang. A większość czołgów wroga na ogryzkach, także tamta strona nie padła, że tak powiem, za free. Chłopacy zdążyli ciężarami bardzo dużo zrobić, poobijali większość czołgów na ogryzki. Także benefit tego teraz Adriano i Iron sobie mogą, no niewiele już zostało. Przewaga w hapie zmniejsza się z każdą chwilą. Taki moment, że no, tamta strona miała go dwa razy więcej, trochę więcej czołgów, teraz już to wszystko topnieje w oczach, a chłopacy krok po kroku dorywają kolejne cele. Tam widzicie, czołgi na kapie wymuszają na wrogu bardziej otwartą grę. No i już niewiele zostało. Jak widzicie, Hejwik, czyli ten czołg wyżej tutaj na liście, robi bardzo dużo killi, on też strasznie dużo damage'u w tej bitwie gra, takie dwa prawie że porównywalne czołgi. Obydwaj chłopacy mieli bardzo duży wkład w grę, jeżeli chodzi o damage. Dukel już ma 8, także tam będzie niezły medal. No i został Mausik. Widzicie, dużo miejsca. Adrian wykorzystuje sobie bez problemu wszystkie zaułki.
No i to by było na tyle. Bitwa Adriana całkiem niezła, niestety asa pancernego nie ma. Jest odznaka wsparcia, no i oczywiście mój ulubiony Brutal. Dukelis LTU zdobył no nieco więcej medali. Oczywiście tutaj jest Top Gun duży kaliber. No i jeszcze parę fajnych. Oczywiście Ridleya Waltersa za zabicie 9. No ale moim zdaniem no, magazynek i czołg ciężki medowi nierówny. A jak widzicie, zadane uszkodzenia bardzo blisko. Także Adrian odbił jeszcze gdzieś tam troszkę po drodze. Bardzo dużo celnych strzałów, większość z penetracją. No i bitwa zakończona z 567 kredytów do przodu. Na koncie premium byłoby tego trochę więcej, także myślę, że całkiem nieźle mu to poszło. No brakuje ten as pancerny, tego trochę szkoda. No ale może następnym razem wbije go i pokaże nam, jak się robi jeszcze więcej damage'u na tym czołgu. Nie macie w garażu, żałujcie, grajcie kampanię. Czołg naprawdę wart uwagi. No i jak widzicie, na Eńsku radzi sobie w tym ścisku całkiem nieźle. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Dajcie nam lajka, możecie subskrybować kanał. Kolejne filmy z Waszym i moim udziałem już niebawem. Do usłyszenia.